Cześć.
No cześć, cześć. Już wszyscy są. Ale no, prawie wszyscy. Zgadnij, kogo nie ma.
No cześć.
Witaj.
No właśnie.
A gdzie Lester? Słyszałem go, a nie widzę go nigdzie.
Za tobą.
Za tobą.
Za mną. W sensie no, no, za tobą.
O, tu jest ten stary pryk.
Tu jestem.
Cześć.
Widzisz, jak się ukrywam? Metody kamuflażu mojego garnituru działają.
<laughs> Widzę idealnie. Słuchajcie, przyjaciele, zapraszam was do sali konferencyjnej tam. Ja jeszcze tylko wyjdę przed hotel, przywitać się z naszymi ochroniarzami. No i sobie porozmawiamy. Cześć moi drodzy, fajnie was widzieć w kolejnym odcinku serii Życie Gangstera. Oczywiście moi przyjaciele nie idą do tej sali, o którą im prosiłem. Tamta sala konferencyjna jest tam. Chyba. A oni idą tam. Czyli zaraz znowu na nich nakrzyczę. W każdym bądź razie mam nadzieję, że wam się podoba to, co tutaj tworzymy, dlatego zostawcie łapę w górę, zostawcie subka z dzwoneczkiem i lecimy, moi drodzy, po te czterysta tysięcy.
Pomyłka.
A właśnie do mojego sklepu wpadła szkolna kolekcja. W sumie obczajcie. Na w w w kropka ospanno kropka p l właśnie wleciała kolekcja szkolna. Czas rozpocząć nowy rok szkolny w nowym stylu pełnym akcji. Dostępne są pojemne, pakowne plecaki, które bez problemu pomieszczą wasze podręczniki. Do plecaka idealnie wpasują się przypinki, dostępne w dwóch kolorach, które dodatkowo go ozdobią. Wraz z nimi wlatuje piórnik, który chętnie zagości na twojej ławce oraz podkładka na biurko, która sprawdzi się idealnie na techniczne zadania w szkole, jak i w domu. Tak by wasze miejsce pracy obyło się bez zadrapania. Oczywiście sprawdzona przez szefa. Kalendarze oraz plan lekcji pomoże wam zorganizować się tak, by w tym roku obyło się bez zagrożenia i poprawiło wyniki. Nie czekaj i zgarnij szkolną kolekcję już dziś. Dostępna na w w w kropka ospanno kropka p l, kolekcja limitowana. Także zapraszam na w w w kropka ospanno kropka p l, a teraz wracamy do naszego spotkania, bo naprawdę mamy sporo do obgadania. Cześć Krystian, cześć Mati.
Witam, witam.
Heja.
Jak tam?
No, spokojnie, dzień jak co dzień.
W porządku.
Słuchajcie chłopaki, wiem, że dzisiaj jeszcze nie jest oficjalne otwarcie, ale potrzebuję waszej pomocy. Dosłownie nikt nie może wejść do hotelu, jasne? Nawet jakby to chodziło o policję, nikt nie może wejść.
Dobra.
Jasne.
A tamten gość nie jest z policji?
To już inna historia. Lepiej nic nie mów <laughs> Franklinowi, młody. Ty tak samo, Krystian.
Nic, nic nie będziemy mówić.
Nie wiem, czy są gotowi na to.
Jakiemu Franklinowi?
Nic nie będziemy mówić. No, twojemu wujaszkowi.
No, dobrze. <laughs> Krystian nie skumał czaczy.
Wiem.
No, dobra, do potem.
Cześć.
<laughs> Fajne mamy ochroniarzy, co? <laughs> Idealnie, widzowie. Chciałem zobaczyć tego Matiego w akcji.
No, dobrze was widzieć.
Ciebie również, ciebie również.
Siema.
Lester, ruszaj tą swoją grubą dupę i wstawaj.
Siema.
Nie, jak zwykle przepędzany.
Chyba pierwszy raz w historii możemy się spotkać w takim miejscu, co? I normalnie porozmawiać. Może zapraszam was do stołu, tak będzie łatwiej. Rozsiądźcie się, bo troszeczkę będziemy mieli do pogadania z wami wszystkimi. Słuchajcie, przyjaciele, bo inaczej was nazwać nie mogę. Doszliśmy do takiego punktu w naszym życiu, w naszej współpracy, że możemy sobie pozwolić, żeby siąść razem wszyscy przy tym stole i poważnie porozmawiać. Przez ostatnie miesiące, tygodnie robiliśmy bardzo ciekawe rzeczy, rozpoczynając od drobnych kradzieży, import samochodów, od włamywania się do fibów, po różne, różne, naprawdę różne rzeczy. No i właśnie, no i co dalej? Mamy bardzo potężny fundament, żeby zacząć coś większego. Do dyspozycji mamy cały gang Families, czyli mamy swoje wpływy na South Central, między innymi Dave, Quick J. Mamy wpływy w urzędzie. Kolega tutaj na lewo, dziadzia, złota rączka. Nieważne, czy to samolot, czy samochód, czy co, zawsze to naprawi, wszystko wie, gdzie co jest i, i dzięki niemu kręci się nasz biznes importowaniem, przebijaniem i kradzieżą samochodów na szeroką skalę do Liberty. Uff, Dave, no Dave jest odklejony, ale to w nim lubimy. Gościu jest żołnierzem, policjantem, nie wiem kim on jeszcze jest. Kim jeszcze jesteś, Dave?
Pilotem wojskowym.
No właśnie, sami <laughs> słyszycie, ale bez Dave'a też dużo sytuacji by nie miało miejsca. Oczywiście Lester, legenda tego miasta. Kiedyś wielkie, wielkie napady z Michaelem, Franklinem. O właśnie, z Franklinem. Hmm. I z Trevorem, z tego co mi się o, o uszy obiło. Teraz gościu, który poderwał laskę na...
Na garnitur, na garnitur. Tak, tak.
No, i...
I auto.
No właśnie, na garnitur auto i razem mają wspólne <laughs> zainteresowania, czyli... Co to było?
Y, lubimy mieszać w kodzie binarnym.
Dochodzimy tutaj do jeszcze jednej osoby, której zawdzięczam swoje życie. Nieraz wyciągała mnie z opresji i gdyby nie on, to myślę, że też ta nasza przestępcza strona nie byłaby tak ładnie szlifowana po tej legalnej stronie. Także słuchajcie, razem tworzymy fajną paczkę. Jak współpracujemy wszyscy razem, to naprawdę jesteśmy w stanie bardzo dużo zrobić w tym mieście. No i przede wszystkim łączy nas jeden cel. Pan O, którego byśmy chcieli się wyzbyć z tego miasta, żeby nowy ład nałożyć na to, co się tutaj dzieje. Niestety jest to niemożliwe, ponieważ Pan O kontroluje całe miasto. Inne wszystkie organizacje przestępcze są pod nim. Instytucje państwowe są pod nim. Nasz kolega doskonale o tym wie. Pamiętamy sytuację z naszym nieżywym przyjacielem z Gang Unitu. To wszystko była sprawka Pana O.
Tak.
I dopóki pano jest, to my nie możemy zmienić tego miasta. Na szczęście są tacy ludzie jak my, którzy mają dość tego, co się dzieje na mieście i myślę, że dochodzimy do takiego punktu, że możemy zamiast działać cały czas w ukryciu, podjąć jakieś oficjalne działania w tym kierunku. Dlatego, moi przyjaciele, chyba mogę to powiedzieć otwarcie, że to, co robimy, podchodzi już pod zorganizowaną grupę przestępczą. Nie, nie ograniczamy się do jednej struktury, tylko mamy wpływy w różnych dziedzinach tego miasta, więc naprawdę jesteśmy w stanie narozrabiać. No i chciałbym zacząć rozrabiać i zaczniemy sobie od takich rzeczy, które, które są tutaj na co dzień, naj, na w sumie największym echem odbijają się w tym mieście, czyli South Central. No to jest miejsce, w którym najwięcej się dzieje i myślę, że tam moglibyśmy na początku uderzyć. Co mam na myśli? Wielu z nas, którzy się tutaj znajdują, zaczynali na ulicach Forum Drive. Szczerze, śmiesznym plot twistem jest to, że teraz stoimy tutaj z Quickiem. Kilka miesięcy temu, no, przykładaliśmy sobie lufy do, do gardła i to wszystko za sprawą jednego człowieka. Pano, po prostu jego wpływy, jego wizja na South Central jest taka, że wszystko ma być po to, żeby pieniężyć jego konto i miało być tak, jak on sobie tego zażyczy. Więc myślę, że to jest ten czas, żeby powiedzieć nie i jeżeli chodzi o Gang Families, który oczywiście od dnia dzisiejszego będzie pod rękami Quick J'a i ciebie, Quick J, chciałbym prosić o to, żebyś zaopiekował się tym gangiem. No będziesz, no, będziesz trzymał ten Gang Families w naszym imieniu.
Jasne, nie ma problemu.
Jak to ładnie nazwać, przyjacielu? Po prostu całą odpowiedzialność za Gang Families rzucam na ciebie. To ty będziesz decydował, co tam się dzieje, ale chciałbym, żebyś wiedział, że finalne decyzje podchodzą tutaj do mnie. Więc jeżeli chciałbyś coś szykować grubszego, to tak, żebyśmy my wszyscy wiedzieli, co się dzieje. Co, Quickie? Rozumiesz wszystko? Pasuje ci?
Jasne, pamiętaj, że zawsze możesz na mnie liczyć. Gdyby nie ty, no dzisiejszego dnia gniłbym w więzieniu.
Dziadzia, co do ciebie, chciałbym, żeby pozostało bez zmian to, że będziesz zajmował się całym naszym biznesem, samochodami, kradzieżą, importem, żebyś dbał o klientów.
Ja.
Ja po prostu chciałbym raz na koniec tygodnia zobaczyć tego efekty. Jeżeli by był jakiś problem czy coś, zgłaszasz to mi i będziemy rozwiązywać takie problemy. Ale po prostu chciałbym, żebyś też się zaopiekował tym całym naszym biznesem.
Bez problemu. Tylko dawaj mi więcej takich akcji jak, jak wczoraj.
No i właśnie do tego też chciałem nawiązać, że no nie wykluczam, że nieraz będziemy potrzebować takiego dobrego mechanika jak ty. I co więcej, to się tyczy także ciebie, Quickie. Chciałbym, żebyście zadbali o własne ekipy. Gdybyście potrzebowali naszej pomocy, oczywiście zbierzemy się, będziemy wam pomagać, ale jakby chciałbym, żebyście wy dbali o ten cały interes ze swoimi ekipami pod moim szyldem. Logan, co do ciebie.
Słucham.
Oficjalnie chcielibyśmy cię zaprosić też do naszego kręgu tutaj, żebyś z nami jeszcze bardziej współpracował?
Mm, Nie wiem, co powiedzieć, no ale jedyne, co w tym momencie przychodzi mi do głowy, no to jasne i dziękuję.
Czyli widzicie, powiększamy się. Nasze wpływy są coraz większe. Mamy urzędy, mamy samochody. Wszyscy są świadkami tych wszystkich słów, które wypowiadacie. Deklaracje na tym stole mają być czyste i bez jakichś zbędnych haczyków. Jak mamy trzymać to, co trzymamy i iść na wyższy poziom, to musimy współpracować i być ze sobą szczerzy. Więc przy tym stole zawsze odpowiadamy szczerze i, i pewnie. Lester, nie wiem, czy jesteśmy twoją największą ekipą, jaką miałeś.
Tak.
Brakuje tutaj jednej osoby, jaką jest Leonardo, ale Leonardo w tej chwili wykonuje też bardzo ważne zadanie dla mnie. No i niestety nie mógł się zjawić, ale no nie powiem, no dzięki tobie też sporo rzeczy zrobiliśmy. Miasto bardzo sobie szanuje ciebie jako osobę i twoje wpływy, twoje kontakty. No dzięki tobie właśnie poznaliśmy Leonardo i jest to jedna z kluczowych postaci, które mogą zaszkodzić panu. I moje pytanie do ciebie.
Mhm.
Czy chcesz się z nami utożsamiać? Czy wolisz dalej być na boku?
No to jest pytanie ciekawe, no. Ale tak chcę.
O kurde, no proszę was widzowie. Lester, Lester oficjalnie chce należeć do organizacji przestępczej. Dzieje się. No Candy, z tobą to historie są przebojowe, bardziej miłosne, jeżeli chodzi o pewną osobę. Niestety ta opowieść kończy się tragicznie. Ja jeżeli mogę na ciebie liczyć, chciałbym, żebyś po prostu na przyszłość nie ukrywała przed nami większych faktów i była szczera. Wiem, że twój tata jest przepotężnym gangsterem w tym mieście. Też muszą tutaj zostać wytoczone z nim granice i pytanie, czy możemy na ciebie polegać, czy będziesz latać za tatusiem.
Jasne. Znaczy, ja ogółem z tobą jeszcze pogadam, że jestem chętna tutaj, że po prostu nawet jeśli będę się zajmować swoim, to zawsze tu jestem dla ciebie, nie?
Jasne. Jasne, rozumiem. No i przechodzimy do naszego przyjaciela, Wtyka. Brzmi to dość komicznie, ale ksywa sama w sobie jest dość interesująca. Co ty myślisz?
<laughs> Chyba git.
Wtyka, co?
No.
No już trochę współpracujemy. Trochę rzeczy razem zrobiliśmy i mniej więcej wiemy, na co nas stać. Potrafimy się naprawdę zgrać i, <laughs> i zrobić cholernie trudną robotę. Ja bym też chciał pomóc zrealizować twoje osobiste cele. Wiem, że dość niedawno temu pracowałeś jako zwykły gang unit i bardziej się przepychaliśmy niż sobie pomagaliśmy. Ale finalnie teraz no już wszedłeś na śledczego. Myślę, że możemy to tak uciągnąć naszymi tutaj wpływami, żeby podbić się jeszcze więcej. Kto wie, może, może przyszły dyrektor. No wszystko w naszym zasięgu. Pytanie, czy, czy ty się tutaj z nami odnajdujesz na tyle, żeby pójść dalej, czy wolisz być naprawdę solo?
Znaczy, yy, sprawa wygląda tak, no dosyć dobrze mi idzie pinanie się po schodach kariery, ale ja jak najbardziej jestem otwarty. Zawsze, zawsze to się przydaje i troszkę się uzależniłem chyba od tego dreszczu adrenaliny. Plus co kilka głów to nie jedna i cel nam przyświeca podobny.
No to chyba wszystko mamy jasne. Wiem, że Leonardo też, on chce być częścią tego wielkiego. To, co tworzymy, jest czymś wyjątkowym. Po prostu mamy ciężki orzech do zgryzienia, mianowicie tego pana O, ale myślę, że wszyscy razem współpracując, jesteśmy naprawdę mu, no bardzo mu zagrozić. Jeszcze jest jedna osoba, która jeszcze dzisiaj z nami tutaj nie jest, mianowicie Raxon. Wielu z was go już zna, wielu was go znało wcześniej, albo mniej więcej go kojarzy. Ja wam powiem szczerze, Raxonem znam się bardzo długo i również sobie bardzo dużo zawdzięczamy. Jest w nim coś takiego, czego nie ma w was. Jakby automatycznie przy jego zachowaniu i przy tym, co ja dotychczas widziałem, wytwarza się jakaś bariera. Nie wiem, co to jest, nie umiem tego wytłumaczyć, ale mam wrażenie, że Raxon nie jest ze mną w stu procentach szczery. Jeżeli on kiedyś ma zasiąść przy tym stole, zasiąść przy tym stole, musi się coś zmienić. Dlatego ja będzie się kręcił wokół mnie, pewnie będzie z nami dużo działał, ale chciałbym, żebyście go mieli na oku. Może wy coś zauważycie, czego ja nie widzę. Po prostu czegoś mi brakuje.
Mhm.
No, my sobie tutaj gadu gadu, ale trzeba przejść do działania. Tak jak Quick J słusznie zwrócił wcześniej uwagę, kogoś tutaj brakuje. Mianowicie jest jeszcze jedna osoba, której jakiś czas temu powierzyłem cały gang Families. Jeżeli ktoś z was nie wie, byłem głową całego gangu, stamtąd się wywodzę i stamtąd zaczęła się moje, moja, moja przygoda, ale musiałem to wszystko rzucić, bo właśnie byłem na celowniku pana O. No i sprawa jest taka, że totalnie nie wiem, co się dzieje na South Central. Atan miał być moim łącznikiem, ale nigdzie tego skurczybyka nie ma, nie odbiera telefonów i totalnie nie wiem, co się dzieje na dzielnicy. Dlatego dzisiaj chciałbym wziąć z dwie, trzy osoby, które by ze mną pojechały i nastawimy tam ład. Jak prosiłem...
To patroli nie będziecie mieli jak coś.
Ja.
Super.
To ja mogę jechać.
Ja też mogę, ja mi się
Ja mogę jechać jako,
Ja też
robocie.
że byłam w gangu.
Hmm? Chodzi o to, że poprosiłem Dave'a jakiś czas temu, żeby po prostu zgromadził dzisiaj jak najwięcej osób na Forum Drive.
mam propozycję.
Ludzie jeszcze nie wiedzą, o co chodzi, więc musimy dać mały pokaz siły. Wziąłbym Quicka, wziąłbym Dave'a.
No i teoretycznie Candy też się tam przewijała.
To możemy wziąć K D.
No, a ja tam byłam.
Myślę, że tyle nas wystarczy. Damy sobie radę. Macie jakieś pytania?
Nie.
Chyba nie.
No to super. Słuchajcie, jutro mi powinny przyjść nowe, nowe marmury tutaj, te nowe kamienie z nazwą hotelu. Wstawimy to. Mamy już ekipę zwerbowaną i właśnie, co do hotelu. Jeszcze chciałbym, żeby to było miejsce dla największych bandziorów w mieście. Żeby tutaj mieli azyl. Tak samo Lester, jak ciebie wtyka, chciałbym poprosić, żeby jak najdalej odciągnąć tych wszystkich policjantów z tego miejsca.
Mhm.
Trzeba to jakoś rozegrać. To będzie moje zadanie dla was w tym momencie.
Nie ma problemu.
Dobra, no to chyba wszystko mamy. Także my się wyrywamy na South Central. Wtyka, załatwisz nam brak patroli, tak teraz?
Ta, na luzie. Teraz wszyscy i tak siedzą przy fibie.
No właśnie, no właśnie.
Dobra. Quickie, Dave, Candy, zapraszam.
Jedziemy.
Zresztą słyszymy się. Przepraszam was widzowie, że po prostu tak to długo trwało, ale potrzebowałem zrobić takie konkretne zebranie. Teraz mniej więcej wiecie, jak to będzie wszystko funkcjonować. No i co? Oficjalnie jesteśmy zorganizowaną grupą przestępczą, więc wchodzimy na nowy tutaj level i zobaczymy, jak to będzie szło. Zaczniemy sobie od działania na South Central, dokładnie na Forum Drive. Nie powiedziałem naj-, najlepszego, w sumie zapomniałem. Jak już ustawimy Gang Families, to oficjalnie sprzeciwimy się płaceniu haraczu dla pana O. Myślę, że to ściągnie na nas konkretne tarapaty, ale będziemy na to totalnie gotowi. Teraz czas się zająć dzielnicą. Dobra, chodźcie do garażu. Windą zjedziemy, będzie lepiej. Pojedziemy moim autem.
Dobra.
No, patrzcie się, Dave akurat pobiegł naokoło. Dave jest odklejony. Ten wtyka, to jesteśmy na łączach.
No, na luzie.
No, dzwońcie do mnie, jakby się coś działo.
Znaczy, od teraz możesz uznać, że już ich tam nie będzie tak naprawdę, bo ja jadę i od razu to załatwię.
Dobra, okej. To dzięki.
No, spoko, trzymajcie się.
Wsiadajcie. Fajnie by było, chłopaki, jakbyście jeszcze załatwili sobie takie ciuchy, żebyście się wpasowali w dzielnicę. Jesteście w stanie? Po, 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 podjadę do sklepu.
Jeszcze raz słyszysz? A, dobra.
Fajnie było, jakbyście się ubrali w...
No, jakoś damy radę.
Ty, Candy, tak samo, jakbyście mogli się utożsamić z barwami Families, byłoby rewelacyjnie.
Brakowało mi tego.
Brakowało mi tego.
No właśnie, widzowie, powrót na stare śmieci. Czas ogarnąć ten nasz cholerny gang, kurde. Bo coś czuję, że tam się dzieje jakaś tragedia. Oni pobiegli do sklepu, muszą się przebrać w nasze kolory i kurde, no Quickiego wysyłamy na Forum Drive, każdy wie, co ma robić w tej naszej organizacji. Co tydzień będziemy mieć jakieś rezultaty tego, więc zobaczymy, jaka kasa będzie zarabiana i jak się to wszystko rozgałęzi. Teraz musimy po prostu zacząć myśleć, jak to taktycznie zagrać przeciwko panu O. Yy, sprawdzimy sobie tą dzielnicę, zobacz, u-, ustawimy ją do pionu i wtedy podejmiemy jakieś konkretniejsze działania, bo ja nie wiem, na czym stoimy, naprawdę straciłem cały kontakt z tą dzielnicą i naprawdę trzeba to wszystko ustalić. No i wychodzą, zobaczcie, powrót do starych barw. Czas się pokazać na Forum Drive. Sprzęt macie?
Jak nigdy, szefie.
Mam.
Mamy.
Nie wiem, czego się tam spodziewać, więc jak ktoś nas nie spamięta, może źle zareagować, więc będziemy <laughs> musieli tam troszkę narozrabiać. Miejmy nadzieję, że do tego nie dojdzie i ludzie zrozumieją, kto przyjechał.
No niestety nie ma.
A co robimy, że R G? Bierzemy go do, do stołu, czy nie?
On, on już jest w lecznicy na chwilę obecną.
No, L G niestety nie jest na razie w stanie nam pomóc, ale mamy nadzieję, że to się wkrótce zmieni.
W stanie.
To samo mam taką nadzieję, trochę go brakuje.
W ogóle widzowie, ile wspomnień, zobaczcie, wjeżdżamy na nasze stare tereny, z pięćdziesiąt sześćdziesiąt odcinków było tutaj kręconych, jak nie więcej. Zerknijcie, sklep, który do niedawna był nasz, ale niestety no przez L G został zamknięty. Ja pinkole, ale mam gęsią skórę w tym momencie, to taki powrót do korzeni, patrzcie się, przed nami tam gdzieś taco stoi, tutaj cała wjazd na dzielnicę, kurde, stresuję się. <laughs>
Teraz albo nigdy.
Oho. Jesteśmy.
Wysiadamy tutaj.
No trochę się ludzi zebrało.
Co to za auto? E, co wy tu robicie, panowie?
Co my tutaj robimy?
Halo, o co chodzi?
Szukamy Etana.
Chyba w wanili, chyba dziś się szlaja teraz z balasami.
Etana nie ma.
Zbierzcie całą dzielnicę i widzę was koło boiska. Bez gadania.
Dobra. Okej.
Teraz.
Dobra.
Dobra.
No to na co czekasz? Ruszaj się, zbieraj dzielnicę.
Spokojnie.
Halo, wszyscy na, idziemy na boisko.
Dobra.
Jazda.
Boisko.
Jazda.
Co tu się dzieje?
Słyszeliście?
Chodź, wstawaj, idziemy na boisko.
Pośpieszcie się już!
Zbierzcie, weźcie ich wszystkich, zbierzcie na boisko. Wszystkich, wszystkich.
Chodźcie na chodnik zejdźmy.
Candy, weźcie tam, pomóż im to ogarnąć, bo widzę, że tutaj sporo ludzi. W ogóle, widzicie, sporo ludzi jest, widzowie, ale jak na razie jest straszny nieogar. Podobno ktoś tu powiedział, że Etan siedzi w Wanik, w, i tym unicornie, tam w klubie, wiecie, jakim w sumie klubie.
Idziemy na boisko, panowie. Na boisko.
Więc ciekawie, ciekawie. Ale strasznie dużo ludzi, strasznie dużo wiary jest to na dzielnicy.
Dwayne, wchodź na górę.
Co za fura?
To są wszyscy?
Tak, wszyscy.
Tak, o co tu chodzi?
Kiedyś było więcej.
Chodź do nas na górę.
Idę, idę.
To nie te lata.
Pewnie się zastanawiacie, co się dzieje. Pewnie się zastanawiacie, kim jestem.
No, w sumie tak.
Te osoby na lewo kojarzycie, na prawo.
I, a to nie ten były szef.
No właśnie, coś mi tak się...
Jedna zasada, młody człowieku.
Ty,
Ja mówię, wy milczycie. Nie wiem, czy mnie kojarzycie, ale jakiś czas temu to ja tutaj stawiałem warunki i gdy ja tutaj stałem na stołku, mieliśmy naprawdę sporo, sporo, sporo siły w South Central. Niestety jakoś to ucichło. I moje pytanie pada, gdzie jest Etan?
Na ośce balasów prawdopodobnie.
Pewnie wlecze się gdzieś z balasami.
No nie, nie było go tutaj na dzielni.
Albo na wanili może też być.
Ale czekajcie, czekajcie.
Od
Jak to z balasami?
Jakiegoś czasu w ogóle się nie pokazuje na
Mówią wszyscy.
Od dłuższego czasu go nie ma.
Czekajcie, jedna osoba mówi...
Dwa tygodnie go już tu nie ma.
Jedna osoba mówi. Kolega tutaj na prawo.
Dwa tygodnie go tu nie ma.
Jak to nie ma? To gdzie on jest?
No nie widziano jest w ogóle tutaj, dawno go już tu nie było.
Ale to co?
Niedawno przejeżdżałem obok y, balasów i go widziałem.
Cały czas z balasami widzę go.
Ja tak samo.
Wy sobie teraz żartujecie, tak?
No nie.
Nie.
Tak średnio właśnie.
Jak wy tutaj wszyscy siedzicie, to kto siedzi na tamtych rejonach obok plaży?
Yy, wa Wagosi.
Jak to Wagosi?
Odbili teren.
No odbili, prze, przejęli sobie.
No, Wagosi.
Odbili to.
Jak? Wy sobie chyba teraz ze mnie jaja robicie.
Kogoś odkrył balas i jeden z tym nic nie zrobił.
Czy wy to widzowie słyszycie?
Nie, no to jest żart jakiś.
To, to co wy, to oddaliście tereny Wagosom, czy o co chodzi?
No ale nie mamy nic, nie mamy, się, nawet, nawet
Nie. My nie mamy broni.
Nie mamy czym się bronić, no sorry.
Co ten Etan zrobił z tym gangiem? Zniszczył całą moją pracę, widzowie.
Za...
Zabiję gnoja.
No spokojnie.
Cały gang się sypie od kilku miesięcy.
Jest gorzej niż myślałem. No dobra, słuchajcie, na tym terenie byłem znany jako Dwayne.
Dwayne? To ty?
Co jest?
Ojej.
Co jest?
Dwayne?
To ty?
Pewnie, pewnie wielu z was słyszało fałszywą historię, że osłabłem, że odpadłem.
no tak.
Nawet wielu z was to mogło widzieć.
W tamtym miejscu to było za nami.
No, nawet wielu z was widziało tą pseudobójkę. Niestety muszę wam powiedzieć, jaka była prawda. Zostałem do tego zmuszony, bo niejaki pan O zagroził, że jeżeli zrobię więcej ruchów, to wybije cały gang. Dlatego musiałem się zbłaźnić, musiałem się ośmieszyć i musiałem doprowadzić do tego, że musiałem was zostawić, ale cały czas wspierałem.
Kto?
To ja wysta- to, ja, to my wspólnie z Dave'em i z innymi podjęliśmy decyzję, że Ethan zasiądzie jako wasz O G i będzie zarządzał, będzie wam pomagał ile może, ale niestety widzę, że Ethan się nie pofatygował, żeby się tutaj znaleźć.
To go zdradził.
Panie Dwayne, mam pytanie.
Mm?
Słyszałeś coś o L G? Bo dawno go tu też nie widziałem.
Tak, niestety L G na razie jest nieosiągalny. L G pomagał mi i coś się stało tragicznego, ale L G jeszcze wróci.
Ale żyje?
Żyje, L G żyje, ale potrzebuje czasu.
To on powinien być O G, a nie ten głupi Ethan.
Wybaczcie to, do czego to doprowadziło, po prostu chciałem dla was dobrze, a wyszło źle. Czas na zmiany w takim razie. Po mojej prawej jest nikt inny jak Quick J.
Ja...
Specjalnie dla was przyszedł tutaj z więzienia.
Panie Dwayne?
Mm?
Jak się broni przed najazdami pana?
Jak się broni przed najazdami pana?
No właśnie.
Spokojnie, tym będzie nasza głowa. Jakby od teraz na stołek wraca Quick J. Mam nadzieję, że go wszyscy zaakceptujecie.
Jest.
Ktoś jest przeciwko?
Wreszcie.
Nie jestem przeciwko.
Nie.
Nie.
Nikt.
Dobrze.
Z nim było dobrze. Niech tak.
No i super. Od teraz, Od teraz Quick J będzie się wami opiekował.
Czekałem na to całe życie.
Quick J będzie cały czas ze mną w kontakcie. Ja niestety nie mogę wam poświęcić takiej uwagi, jak poświęcałem, bo też mam masę innych rzeczy, ale moje serce zostało na Forum Drive i zawsze tutaj będzie, więc pomogę Quick Jo'owi tak, jak będzie trzeba. Rozumiemy się?
Rozumiemy.
Tak.
Jasne.
Quick J z wami wszystkimi porozmawia i wspólnie Ustali, co potrzebujecie, jak potrzebujecie i wtedy przyjdzie do mnie i wam pomogę.
Dobrze.
Ale teraz jeszcze mam jedną sprawę. Muszę znaleźć Etana. Gdzie go znajdę?
Gdzieś na okolicach...
Za ośką balansów. Najprawdopodobniej.
Koło stacji go widziałem.
Często siedzi na ba... Często siedzi na ośce...
Często siedzi na sklepie, na, ten, na stacji
Często siedzi na stacji od balasów.
No to posłuchajcie. Płacę dziesięć tysięcy dolarów dla pierwszej osoby, która mi dostarczy realne info, gdzie jest Etan. No, bez większych problemów. Macie ustalić, gdzie jest Etan. I wróćcie tutaj.
Dobra.
Będziemy tu czekać.
Dobra.
Jazda.
Zaraz jesteśmy.
Spokojnie.
Olix.
Kurde, widzowie, jednak jest szansa na to odzyskać. Jestem cholernie zły, bo straciliśmy kluczowy teren, który jest przy plaży. Straciliśmy wszystko, na czym tutaj pracowałem. I oni, chłopaki, nawet nie mają się czym bronić. Kurde, czemu to tak zawsze musi wyglądać, że się wszystko sypie? Ale koniec tego. Wchodzimy solidnie na te South Central i po prostu Quick J z nimi wszystkimi pogada razem z Candy i Dave'em, a ja pomogę, jak tylko będę mógł. Damy radę, widzowie. Niech mi teraz ustalą, gdzie jest Etan. Niezła wiara, co?
No, jest grubo.
Dasz radę?
Ej, mam informację, mam informację.
Quickie.
Mam informację, gdzie Etan jest.
Gdzie jest?
Gdzie jest?
Etan jest na stacji benzynowej przy ośce balasów. Kręci się tam.
Jadę tam.
Czekaj, czekaj, Quickie. Quickie, Quickie.
No nie mogę tego tak zostawić.
Wiem, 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 dlatego poczekaj. Zbierzcie dwie fury ludzi i weźcie mi tego frajera, zapakujcie do Mercedesa. Ja będę czekał w ulicy obok, wy go tam zgarnijcie i zapakujcie mi go do fury. Albo wiecie co? Pojadę z wami. Przypominają wam się stare czasy?
Przypominają.
Totalnie.
Tu popełniłem największe głupstwo.
Tak, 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 totalnie.
No, czekajcie, gdzie on jest, ten frajer? Tutaj? Mówili?
Podobno tutaj.
Nie widzę go, a wy?
Może gdzieś z tyłu?
Co samo nie widzą go?
Mo- Wydaje mi się, że gdzieś z tyłu. Jest tam ktoś z tyłu, szybko.
A robowy w środku.
Gdzie?
Z tyłu, za sklepem.
Gdzie?
Tutaj, po prawo.
Patrz!
Szybko. Dobra, zostaw go.
Bierzcie go.
Zostaw go, jedź.
Śmieciu.
Witaj, Etan. Dawno się nie widzieliśmy. A teraz zapakujcie mi go do Mercedesa. Najlepiej do bagażnika.
Dobra, pakujemy go, panowie.
Co, jest on spakowany?
Tak.
Dobra, Quickie.
Pakowane.
Wracaj na...
Zawijamy się na dzielnię.
No, wracaj na dzielnię, ogarnij wszystko, co trzeba wiedzieć i przyjdź do mnie, jak już się dogadacie, czego potrzebujecie. Będziemy kombinować. No ja już sobie poradzę z nim. Potrzebuję go sam na sam.